Było tak. O, pod rusztem. Będzie nasrakane. A teraz jest tak. A teraz tak. Proszę. Pstryknięcie palcami. I wszystko czyściutkie. Takie sprzątanko szybkie. Pod rusztami. <laughs> Żeby to takie łatwe było, to świat by był piękny. Widyny, tak? Ładnie. Kubki piękne, ale nie może być kubek. Wiedeńszczak. Za karę tu siedzi. Kubelki wszędzie. A teraz robimy pstryk. I już pięknie. O, czyściutko. Wszystko. Wiedeńszczaki jakieś tu zostały. Tak się szybko sprząta. <laughs> Jest tak. A teraz i już posprzątane. Pod grzybkami, na grzybkach, w półkach. Na dziewięćdziesiąt procent. Tu się tak nie spuszczam. Tu jest duże powierzchnie, dużo półek, więc nie chce mi się, nie mam czasu i tyle. Ale jest posprzątane, chociaż po, pod grzybkami, na grzybkach i tam w półkach. Poodkurzałem pod tymi półkami tych, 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 tych piór pełno. Dobra.
Siemaneczko, siemaneczko. Niedziela. Godzina, widzieliście, posprzątałem, godzina nie wiem, która, dziesiąta. Wczoraj posprzątałem tym, bo wczoraj nagrywałem te filmiki i tym, a dzisiaj tym na górze. A jutro może tym... Nie, jutro nie, podobno we wtorek i w środę ma nie padać, to posprzątam tamtym badziewiom, tam, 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 tam. <laughs> Dobra, e, sypnę wam. E, syp, nakarmimy. Chciałem się odnieść do jednego komentarza. E, ogólnie to komentarze, jak ktoś tam napisze jakieś słowo, nie wiem, bluźnierstwo czy coś, to nawet takie dobre komentarze to no nie przechodzą. YouTube nie, ten, tego chciałem zatwierdzić. E, gościu napisał, że ja, ja mówię, że jestem bogaty, bogaczem, a mieszkam w jakiejś dobudówce tamtej. Więc ci wytłumaczę, kolego, skąd ty wiesz, gdzie ja mieszkam i co mam, nie? Byłeś kiedyś u mnie w domu? Nie byłeś pewnie. Więc skąd ty możesz to wiedzieć? To, czy ja jestem bogaty? Nigdy nie mówiłem, że jestem bogaty. Jestem normalny człowiek. Zarabiam ciężko pieniądze. Codziennie chodzę do pracy, nikt mi nie daje. Nie wiem, co ci przyszło do głowy. To, że nie wiem, dbam o zwierzęta, karmię je, staram się jak tam... Jakbym był bogaty, bogaczem, nie wiem co tam, nie wiem co dla ciebie jest bogactwo, bo może to co ja mam, ale ja tam nic za wiele nie mam. To by tu gołębniki stały. <laughs> Zarąbiste. A, wstawiłem tutaj paśnik. Mówiliście, że tamten za mały, ktoś tam napisał. No, e, zgodzę się, za mały. Za mały był, bo ja im sypałem też pod wolierę. Wtedy wam nagrałem, żeby się wszystkie tu zleciały, nie? Teraz wstawiłem ten. Paśników u mnie jest dużo, to... Więc to nie chodzi o to. Paśników to jest u mnie w bród. Tylko po prostu tamten jakoś tu stał. Ale może ten będzie lepszy, bo może kapci nie będą sobie łamały. O, nie wiedzą za bardzo jak. O, zobaczcie jakie. Jak się do tego zabrać. <laughs> No ale tutaj mają wodę. Ja tą wodę to im chyba postawię może wyżej. O, tutaj nie będzie im się tak kurzyło. Tą wodę tym wysypałem miętalem pod spodem, zresztą widzicie. Mówię, wczoraj im wysprzątałem. O, zobaczcie, jakie kopciury. Piór. Zaraz wam pokażę, ile worów.
Zaraz na górę pójdziemy, bo jasnych mało nagrywam. Muszę tu sobie coś wybrać z tych. No więc nie wiem, no bogactwo to jest słowo, wiesz, może ci chodziło, że bogaty kulturowo, czy... <laughs> Nie. Mówię to, że dbam o gołębie, ja zarabiam pieniądze. E, taki jak każdy, przypuszczam. No jakby nie liczyć. Kilka ładnych tysięcy złotych idzie na te boby. No bo to są koszta, a zresztą każdy trzyma, to wie, nie wiem, to nie jest bogactwo. Są ludzie bardzo bogaci. A ja jestem normalny, nigdy nie. To nie mogę sobie zarzucić. Nigdy nie powiedziałem, że jestem jakiś bogaty, czy wyśmiewałem się z biednych. Gdzieś tam każdy se trzyma gołębie, jakie ma. Myślę, że takie, jakie ja mam, to każdego stać. Można sobie odłożyć, kupić parkę, rozhodować. To nie jest jakieś tam, wiecie, nie wiadomo co. Każdy może sobie e, i dorobić się, no. Ja nagrywam już na YouTubie, co do reklamowania, nagrywam na YouTubie już, e, nie wiem, z chyba osiem lat, <coughs> czy jakoś. Szmat czasu i, i też nie potrzebuję się reklamować, bo nagrywam na YouTubie już bardzo długo, więc więc wiecie, jak to jest. Te nawet nie chcą wychodzić. A, a to dla kolegi, który się pytał, jaki odkurzacz, to to była kiedyś promocja na tego Parkside'a w tym w Aldi. To taki sobie zobacz, ja to się na tym nie znam. Nie wiem, czy coś widać, czy nie widać. No coś takiego. Chyba widać. Sobie zatrzymacie i powiększycie, no. No bądź to, bądź to. U mnie się sprawdza, to już chyba drugi rok jest. Fajnie się tym odkurza. Te otworzyłem, cały tydzień były, miały tu zamknięte pod wolierę. Teraz dam tym posprzątam, mówię, będzie niedobrze się dzieje tam na tym Śląsku. Te powodzie. Bardzo niedobrze. Tym sypniemy. Może trochę tu. Zobaczcie, jak te gołębie wyglądają. Matko bosko. O, ta bida. Mokre jakieś. No, tym jest tak brud. W tygodniu posprzątam, nie będzie. A może nie, już dzisiaj nie będę sprzątał. Już nie chcę. Co mi się... O, tu sypniemy.
O. Tu też otworzymy trochę. Wilgoci dużo. Może poroztwieramy im, bo im tak trochę też pozamykałem. No, idziemy do jasnych. Jeszcze ten posprzątałem. A, pokażę wam ile tego sprzątania. Jak nie miałem co robić ze śmieciami, z tego, z odpadem, ze sprzątania, to teraz, kurde, sąsiedzi się kłócą. O, tu wysypałem ten piasek żółty pod wolierą i też tu wysprzątałem w miarę możliwości. A worów to sąsiadowi teraz dałem temu. No to ile tu worów jest? Cztery worki takie po dwadzieścia pięć kilo. O. Przerzucam przez płot, sobie bierze. Tamten trzeci sąsiad też bierze. Kłócą się, kto ma teraz wziąć. Moda na ekologię, to sobie każdy szklarnie, nie szklarnie, to główienka gołębi się przydadzą. A że ja jestem bogaty w główienka gołębi, to <laughs> o, naprawdę. Co do sprzedaży, mówiłem, że nie sprzedaję. Ktoś napisał, czemu? To gdzie te gołębie co były? No, że sprzedałem. No, słuchajcie, jak mówię nie sprzedaję, to nie sprzedaję, ale jak sprzedało, ale jak sprzedawałem, no to sprzedawałem. No przecież to jest... Dużo ludzi to już dawno temu na zamówienia nie przyjmowałem, ale jak tego mi zostaw, tego wezmę, tego wezmę, to to, to co wychodziło, co było do zhandlowania, no to handlowałem. No jeszcze widzicie blawindrów. Tu trochę zostało sobie sparkę jednak zostawię. Coś tam też przyjedzie znajomy, co brał ode mnie jasne. Pozdrawiam serdecznie. Też jakieś widynki weźmie, jakieś blawinderki. Coś tam, coś tam. Dużo gołębi takich pozamawianych. Mam taki, tak jako jasne to już też nie ma co pisać, bo jasne to już jeszcze tylko nad tymi żałobnymi się zastanawiam. Sypniemy jasnym, bo gadam o jasnych. O, zobaczcie, jeszcze tyle jajek, trochę Kajtkowi też dałem.
Ja się nie chwalę, że ten, czy... Może tak niektórzy odbierają, ale... No ale po prostu jak tam... Ten, ten se zarezerwował, ten se zarezerwował, to wiecie. A rezerwowali już <laughs> wczesną wiosną. A jak nie weźmie, to drugi weźmie. Proste, ja się tam nie, nie będę prosił o to, czy ktoś kupi, czy ktoś nie kupi, bo sprzedać to się zawsze sprzeda. Ładnie posprzątałem. Widzicie? Czyste gołębie to żadne bogactwo. O. A jeżeli ktoś mnie ogląda i nie wiem, ja nigdy nie powiedziałem, że jestem bogaty. Ja się dorobiłem, kurde, z ciężką pracą, więc no jutro idę do lekarza też, bo badania, nie badania miałem, bo też, kurde, coś mi... Nie jestem może stary, bo mam czterdzieści jeden lat, ale mówię, ciężka praca wyszła. Żeby mieć chociaż to, co mieć, nie? A to, że ktoś pisze, nie wiem, w dobudówce <laughs> czy coś, że mieszkam, to... Oj Boże, człowieku, ty nigdy nie byłeś u mnie w domu. I nie wiesz, co ja mam. Oglądasz tylko te filmy o gołębiach. Zaraz może drobnego trochę im sypnę. Ech, no ale... No, te sobie pojadły. Też, te sobie pojedzą. A ja może sypnę. No, teraz jest taka pogoda, no to mówię, wstawię im ten paśnik. No może rzeczywiście, tamten to był taki malutki, ale wiecie, otwierałem okienko, sypałem tam na glebę i se żarły, a tutaj, o, teraz będzie wam odpowiadał, że jest duży paśnik. No, w miarę duży. Tam, tam mówię, paśników to paśnik to jest akurat najmniejszy problem, bo to... O, paśnik, pojnik. O, macie. Trochę nagramy jasnych. Niech sobie podziubią. Pod hordą siedziały, to coś musiało chyba bić, bo tak uciekały do środka, ja tu odkurzałem tym odkurzaczem. Się trochę popłoszyły, bo zawsze jak tam odkurzam, zawsze, no od czasu do czasu, bo często się nie sprząta.
Się trochę bały, nie? Ale tak się bały, spod hordy uciekały, że tam nieźle musiało coś na... Już mi się nie chciało patrzeć, bo je sprzątam i szkoda niedzieli. Dobra, no to tyle, nie będę wam za... zawracał głowy. Jeżą się, co to mamy, wrzesień. E, wszystko na zdrowiu, zaraz będę ten. Muszę kupić ten mykosalmowir i może ich poszczepić. Czy jakoś, żeby to było. Jakoś takoś, dachy też umyłem ostatnio. Żeby to jakoś wyglądało. A i tak te kity. Zaraz to śnieg spadnie, to brudne będą znowu. Och. A, i jeszcze do ganiania. No to tak, to chyba ostatni rok. Ja już <coughs> nie będę tam. Zostawię dwadzieścia jasnych i tam, nie wiem, dwie pary pasiatych. Jako jakiegoś żałobnego. I na przyszły rok to tylko takie do wypuszczania tam. Nie ma po co ganiać. Lubię, wychowany na ganianiu, ale w tym roku to najgorzej chodzą ze wszystkich lat. No, chodzą, bo chodzą, ale to nie jest. Pochodzą parę minut, ja ich też nie ganiam aż tak mocno. Zaraz już o cały tydzień zamknięte. To już zaczęły się nieść, pełno jajek. I to takie szkoda sensu. Ale chociaż jastrząb głodny jest, o, to mnie cieszy. Ale szkoda ich, bo polatałyby to, no nie latają. Niestety. Szkoda tych ludzi na Śląsku, kurde, tak jak mówiłem, naprawdę tam zalało. Ja pierdzielę, naprawdę szkoda. No tragedia. Tragedia wielka. Dobra, trzymajmy kciuki za tych wszystkich ludzi, żeby to jakoś było, żeby ten deszcz już niby susza, ale widzicie, susza, susza, ma tu zaraz powódź. Żeby wszystko tam było dobrze. Trzymajcie się ciepło. I tyle, no widzicie jak to u bogatych się sprząta. Pyk i posprzątane, nie? <laughs> To jest dobre. Na razie.